Ostatnio zauważyłem, że chcieliście filmy z gier na kanale, tak więc przeprowadziłem bardzo obiektywne losowanie i wypadło na Fortnite. Ma. Cześć, bo teraz jakby chcę nagrać odcinek. Więc A, możemy taki zagrać taki później. Dobry. Klikamy ready i lecimy. Jeszcze tylko dab Czy nie sprawdzimy defaultem? Nie. Dobra, plan jest taki. Lecimy tutaj. Pój nas zaraz zdobyczy przez to i tu robimy Victor Royale Łee oui. Speed F7 przejmuje ten statek Ouuuuuu To jest teraz statek 500Q zone Będziemy się bawić armatami, to jest dobry plan Tyk. Matzy. Dobra plac się zmienił, wygrywamy gierkę tylko O nawet A teraz trick Jak zdobyć pełne macy O dobra, mamy pierwszą ofiarę On jeszcze nie robił, to jest default Kulo, kulo. Ła! Ja tak agresywnie, chłopie. My. My. Jak Tarzal może się Ło! Ale po tym, po tym da się przejechać. Bez jaj, to jest, to jest zbyt OP. Ten gościu jeszcze spectrejtuję Chcę zobaczyć moje super clip z kulą Dobra, gdzie jest nasza kolejna ofiara? To był kozacki To też był kozacki To już nie było dla mnie O, Widzę gościa, patrzcie Zrobił mu surprise'a Nie spodziewałem się No, gościu! A! Uff! Nie umie się bawić chłopak. Kurde, trzeba będzie wymienić tą kulę albo... Bo no, zepsuł nam kulę! <gulę> Dlaczego? Czy ci ludzie nie umieją grać? Oni już się nie umieją bawić. Jedyne co się dla nich liczy to... Wiktor. Tu eee, jest. Gdzie jest następna ofiara? Musimy pokazać, że kula to jest najlepsza rzecz w tej grze. Dzięki kuli Fortnite przeżyje. Albo i nie. bo ją wykasują pewnie. Jest zbyt opę. Łatwo. Ej, gościu zostaw! Co za? Chciałbym mnie rozwalić Pomogę ci kolego Gościu nas goni To mnie liczy na to, że wygra Nie tym razem młodzieńcze Nie tym razem Ozbejtujemy go, że nie wyplątujemy Aaa on tu wylądował O nie strzela do mnie Aaa bardzo źle bardzo źle bardzo źle zostaw mnie, zostaw mnie, zostaw mnie jeszcze raz Dobra to była tylko kwestia skina Trzeba go zmienić Eneduelik likwake. Nie O, to jest Kozacki patrzcie Te okulary Kawę, czy umie robić tak? O, a jednak To nie jest prawdziwy default O nie Dobra, podejście numer dwa e, Wtedy nam się nie udało, bo po prostu Nie mieliśmy takiego fajnego skina Teraz tak wygramy Wygramy gierkę używając tylko kuli No i, i trochę broni Ale głównie kuli Oto! Nie! Nie wolno! Okej, okay, dobra. Mm, podejście numer do 3. Dobra. O, idź stąd, idź stąd, to jest mój statek. Sio, sio. Ale go wygoniliśmy. Teraz jesteśmy sami, prawie, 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 idź! Siosio siosio, to mój statek. Dobrze. Posłuszni. Dobra. Wypijmy sobie. Za zwycięstwo. Ah! Oh! Ale go zrobiliśmy. Lecimy. My. Dobra, chyba mamy przypał. Łatwo. Jeszcze disrespect dance Okej, okay, możemy lecieć dalej. Chwała bohateru Najgorsze jest, że teraz nie mamy tego transportu, no tak to była kulka, było fajnie, a teraz... Teraz jest slipa. Kulka! Nie! na przynajmniej nie ma kulki. O, przyczepiliśmy się do niego. Tak jest. Patrzcie, mamy go. O, on nie wie, co się dzieje. A, to było genialne. Nie, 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 Nie będziesz mi tutaj zabierał moich... tych... no... kulek! Shit, shit, shit! Dobra, ja stąd spadam. Nie traw we mnie, proszę! Dzięki, dzięki, dzięki. Wiem, że pewnie nie robiłeś tego umyślnie, ale i tak dzięki. Kurcze, no? A, no i żeby nie było, na końcu wygrałem. Dobra, no i tutaj cięcie.